Wracając do twojego pytania, nawet wiesz co, jadąc tutaj do ciebie na rozmowę, sobie tak też rozmyślałem, że no zobaczymy, jaka będzie koniunktura, zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, ale w tym roku może ograniczę trochę azot, no bo te rzepaki są jakie są, mizerne.
A co to znaczy w twoim przypadku? Ograniczę trochę azot? Jaki to jest poziom?
Myślałem o 120 kg.
Mhm.
Wiesz co, mam dylemat, nie?
I to w RSM z tego co pamiętam, bo ty tylko RSM stosujesz.
Tak, mam duży dylemat, bo nie wiem, czy w chwili obecnej ratować. Powiedzmy, gdyby zima przeszła łagodniej i to wszystko by przeżyło, czy walić właśnie wręcz azotu więcej i mieć nadzieję, że będzie lepiej, czy zakładać, że i tak będzie dziadostwo i dać powiedzmy na te 2,5-3 tony.
No, jak gdyby to też pokazuje, że nie tylko azot, bo to też pewnie wynika jak gdyby z innych braków też, nie?
My się boimy zejść z tych dawek. Tak, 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 tak.
Nie tylko azotu, albo z tego, że jest zbyt dużo azotu czasami względem innych składników, które są w glebie.
W rzepaku widzę pole jeszcze do zejścia z nawożenia.
Tutaj jeszcze jest duże pole do tego, że rzepak idzie mocno w dół. Jak tam wygląda?
Natomiast trochę się to kłóci z, żeby wiesz, nie doszło w końcu, nie wyszło w końcu tak, że ja tu obniżam, tu obniżam, a potem się dziwię, że 4 ton nie mogę zebrać, nie?